No cześć! W dzisiejszym odcinku będę z Kozą i Michałem, który znowu nie będzie miał mikrofonu, raczej się odzywać nie będzie. Michał się pewnie zaraz dołączy. Będziemy przechodzić tu taki labirynt z głowami chyba. O dobra, już spadłem. Poczekaj, tylko czekamy na Michała. O dobra, Michał już jest, dobra.
Michał!
Możemy zacząć parkour. W ogóle wspinamy się tu. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawiajcie łapki w górę. Macie trzy... Jej, o nie, ona mnie do... Aha, już, ha, ha, ha. Czekajcie, ja sobie dźwięki włączę, poczekajcie.
Mnie jeszcze nie dopadł.
O, dobra. W ogóle widzowie macie 3 sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Koza, odliczaj.
3, 2, 1.
Jeżeli wam się udało, to na pewno zostawcie komentarz. Możecie napisać w komentarzu. Kolejna, nie, dobra. Ej, widzę Michała, a gdzie ty, Koza, jesteś?
Głowa mnie zabiła.
Kolejne. Kto, a ty jesteś tam na spawnie?
No.
Aha, dobra, ja chyba zaraz to przejdę. A to jest taki na luzie. Ten parkour, ten labirynt nie jest jakoś trudny. Je można podskakiwać, przeskakiwać je.
3 na mnie, 4 na mnie poleciało, a byłem ślepym zaułkiem.
Ej, Michał tu jest! Ej, dobra, ja idę za Michałem. O, Michał znalazł tajne przejście. Oj, ja mam tu checkpoint. O, tu jest wiele takich głów. Dawaj, Koza, gdzie ty jesteś? Ja tu z Michałem przechodzę dalej. Zaczekam na ciebie. Wojtek, wejdź sobie w to. O, ale tu Michał tańczy. Ale pięknie. Wydaje mi się, że jest mniejszy ode mnie. Ej, czekajcie, tu są jakieś... O, też sobie mogę zatańczyć. Koza, ty w ogóle się zbliżasz do nas? Dobra, Koza już jest.
Jest checkpoint?
Widzowie, musieliśmy trochę do niego się cofnąć, ja z Michałem. I teraz przeskakujcie te głowy. Albo je omijajcie, dawaj, dawaj, dawaj. Koza, widzę, że sobie radzisz. I tutaj na czerwone. A Koza, masz respawna?
Mam.
Okej, dodawajcie, idziemy dalej.
Ej, tutaj?
Ej, to jest ta wielka. Ja już idę. Ja ją przeszłam, dawajcie, ja już mam tu checkpoint. O, widzę was, widzę. Ej, ona się zbliża szybko, Koza!
Jestem!
Udało wam się!
Uff.
Dobra, teraz tu są takie wysokie schody. Chodźcie, dawajcie. Miał Koza.
Nie chciałabym się po takich wchodzić. A!
Co? Aha. Widzowie.
Też nie zobaczyłem.
Ja myślałam, ja bym poszedł do przodu, jakbyś ty się nie zginął. Dobra, ja tu na ciebie zaczekam na górze. Dawaj, Koza! Przeskocz go, dawaj. Dobra, pięknie, zrób sobie... O, kąsik. I co? A, to jest etap drugi. Chcecie przechodzić etap drugi? Koza?
No, mi obojętnie.
O, Dobra, to możemy przejść ten etap drugi. Poczekajcie chwilę.
Gdzie jest Wojtek Minecraft, czyli WoMift?
W ogóle jeżeli byście się dziwili, dlaczego mam nick Wojtek Minecraft 123, a nie WoMift, to mi brat starszy, gdy miałem 8 lat, założył te konto. Wtedy nawet kanału nie miałem, nawet o nim nie myślałem. Ej, Koza, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Na spawnie? Dobra, ja już jestem trochę fail, bo nie byliśmy na tym samym serwerze, to nie dołączę do tych samych. Koza już ze mną jest, tylko czekamy na Michała. O, dobra, Michał, już jesteś. Napisz może... Dobra, Michał. Koza, idziemy dalej?
Tak. Tutaj.
Idziemy, dawać. Ej, tu są te głowy z czapką. I co mi zrobisz? Ha.
A.
O, Michał napisał na czacie. To teraz jest ucięte trochę, bo w kadrze mi się nie mieści, ale na czacie jest napisane tak chcę grać, jakoś tak. Michał napisał. Dobra, idziemy. O, Polska, Polska. Dobra, dawaj, Koza, Michał.
Co? What?
Koza, Michał. Ogólnie Michał mnie słyszy, ale on z nami nie może rozmawiać, więc będzie dużo pisał też na czacie. Fajnie, już zginąłem, od razu nim wszedłem. Dobra, dawajcie, chodźcie za mną tutaj. Jeszcze jakaś dziewczyna z nami idzie. Kolejny, kolejny, dawajcie, idziemy grupą. Ej, tu jest strzałka. O. Ej, chodźcie, tu jest spam. Koza, widzę, że już się rozleciałeś. Tak powiem. Nie, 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 nie. Aha, to nawet nas. Koza, ty idziesz? Dobra, my sobie tutaj czekamy. Czekamy sobie na kozy. Koza, gdzie ty jesteś? Dochodzisz tu do nas.
Przy strzałce.
A, no to już niedaleko, to my tu czekamy. O dobra, koza, widzę, że już doszło. Idziemy dalej. Chodźcie, dawajcie. Za mną, za mną. Szybko, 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 szybko. Ej, tu jest spawn point. Chodźcie na spawn pointa. Dobra.
Ha.
Ej, nie, nie, uważajcie, uważajcie. Szybko, szybko w lewo.
U.
Aha, on się rozleciał. No my akurat mieliśmy fajne. Warto, szybko, szybko, szybko. Nie, nie!
A.
Koza znowu! Dobra, koza.
Na szczęście checkpoint.
Ej, ale ty jesteś na checkpoincie, to my tu na ciebie zaczekamy. Dobra, czekamy na ciebie. O, Michał napisał lol.
XD.
No nie dziwię się mu. Dawaj, dawaj, koza, jesteś blisko czy daleko?
Ja jestem na tym drugim.
Nie! Ja też zginąłem. Chciałem wyjść i sprawdzić, czy tam jest. Dobra, ja tu idę. O, widzę cię, chodź, chodź. Idziesz? Dawaj, dawaj. Nie no, koza, koza, koza tu się znowu rozleciał, widzowie.
Się ciągle zorientować, który...
Dobra, ja też się rozlecę z nim, to przejdę. Dobra, koza już doszedł, ja też do Michała, idziemy dalej. Ej, tutaj ja nie idę z nim. Dobra, dawajcie, chodźcie tu. Jakiś typ, jeszcze jakiś za szybko się rusza, jakiś samito.
Stamina.
O, checkpoint. Dobra, dawajcie, idziemy dalej. Chodźcie tu za mną. Idźmy w grupie.
Chyba dobrze idziemy. Ej, chodźcie, tu są drzwi. O, tu jest już jak parkour. Dobra, pójdę sobie. Nie, nie! Spadłem! Nie.
Spadłem.
Ej, ale czekaj, tu jest respawn, dobra. Dobra, koza, jak ci idzie? A Michał, widzę, że przed chwilą zginąłeś. Dobra, ja już tu idę, jestem na drugim checkpoincie, czekam tu na was. Dobra, ja przypadkowo spadłem, bo chciałem poczekać. A, koza, ty już tu doszłeś. Dobra, chodźcie, dawajcie.
Tak.
Ej, ta głowa spadła. A ja razem z nią w dół. Która, ale ona nie dyda. Dobra, koza, dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy, idziemy. Znowu spadłem, jeju. Się myli. Dobra, czekajcie, przejdę tym drugim przejściem. O, o, o. O, Michał, widzę, że ty tu też już doszłeś. I goni, goni, goni mnie. Goni, goni, goni. Dawajcie, dawajcie. Widzę cię, koza, koza, Michał. Dobra, to jest już koniec.
A.
I to jest etap teraz trzeci.
No.
Widzowie, i to by było na tyle. Ogólnie kozy tu z nami nie ma, bo on, nie wiem, gdzieś się do innego serwera przeteleportował. Dzięki za oglądanie.
Dzięki.
Miał pożegnać się na czacie z tą piękną swoją główką. Pa. Nara.
Nara.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej filmów. Cześć!
I te.